Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Kangurka Kao. Dzisiaj sobie kontynuujemy nasze przygody w tym jakże dziwnym Luna Parku. zero na dziesięć. A jakiś czas mi leci. Co ja mam je rozwalać? Tak jest, dobra. Tak jak w tych takich zabawach yy, z zabijaniem, w sensie nie zabijaniem, tylko zbijaniem tych takich, nie wiem, tam świstaki chyba wystawały. Tutaj mamy małpy, dobra, mam... Kurde, one jeszcze rzucają beczkami przeklęte, a to są upiory, no. Niemiłe. Dobra, ma... Aj, pięć. Aj! Ile tych beczek? Mamy, dobra, sześć, dwadzieścia pięć sekund, dobra, mamy siedem. Chyba damy radę, co? Kurczę, tyle tych beczek. Oś. A! A to trzeba jeszcze mega... Aj, aj, aj. Dobra, gdzie są kolejne małpy? Gdzie są małpy? No co to czas leci, a małpy nie wychodzą? No kurde, co to takie? Aj!
Prawie!
No nie!
Tak mało brakowało.
Ale... No jak to tak można? Kurczę, małpy są, wszystko jest. W sensie nie, małp właśnie nie ma. Czas leci bez sensu i co? A teraz czas mi już leci, a tu nik- niczego nie ma. A, tu gdzie te opary się pojawiają, to te małpy będą. Dobra, no jest to jakiś plan. Trzeba ładnie wycelować w nie. Okej. Tu będzie kolejna.
Nieźle.
Spoko. Mamy cztery. Tu jest kolejna, będzie pięć. Nice. Gdzie są jakieś opary? Tu jest jedna, ale tu już nie zdążę. No, szybko, szybko. O, tu będą. Nice. Sześć. Siedem. Ta wyszła. Osiem. Dziewięć. Daję ci jeszcze jedną szybko. Tutaj będzie. Mamy to. Nice. Ale tu jest skrzyń. Przekozackie. Wow! Te wielkie też mogę rozwalać. No to tym bardziej się cieszę. Ej, co ty nie chcesz skoczyć na razy? Właśnie. Skakuj, Kao, co ty? Nice. Zaraz sobie pójdziemy do Kai. Ja tu sobie chcę oczywiście wsio pozbierać. Ulala, tu się można naprawdę kompletnie obłowić. Praktycznie wszystkie elementy są tutaj do rozwalenia. Ha, niezła frajda.
O, patrzcie, mamy jeszcze... A! A! Kurde, czekajcie, bo tam się coś glitchuje. Mamy diamencik. Jak już tu jesteśmy, to chociaż wszystkie porozwalajmy. Sporo kasy, cztery sześć koła. A właśnie, coś tutaj nie pykło. cztery sześć koła, nice. No i elegancko. Dobra, chodźmy tutaj do naszej siostry. Brawo, Kao. Chodźmy poszukać taty. No i dostaliśmy tutaj w nagrodę również runę. Wyspa Wieczności. Wejdź. Poziom zaliczony, elegancko, wszystko zrobione.
Zobacz, kogo znalazłem!
Kaja! To naprawdę ty?
O, no proszę, zaczęły ci rosnąć piórka. Brawo!
O, nawet nie wiecie, jak dobrze was wszystkich widzieć. Czuję się jak w domu.
Dobra, dobra, pogadamy później. Teraz musimy znaleźć tatę.
Wcześniej na zewnątrz natknęliśmy się na ukryte wejście. Trzeba zejść skalistą ścieżką.
Jest też taka ogromna, wieczna brama, która prawie na pewno prowadzi do jakiegoś takiego gabinetu osobliwości. Bilet sporo kosztuje. Trzeba mieć mnóstwo run.
W takim razie zostaje chyba tylko jedna opcja.
Kobi może być wszędzie. Idź sprawdź to ukryte miejsce. My popilnujemy bramy i pomyślimy, co dalej.
Dobrze, no to idę szukać dalej.
Powodzenia.
Dobra, w takim razie ja się tu jeszcze oczywiście porozglądam. Czy może akurat coś tu jeszcze jest fajnego? Na przykład tak jak tutaj. Mamy diament, mamy runę. Pięknie. I to jakiś bumerang. Ciekawe do czego. Czego ten bumerang? Jeszcze bym, kurczę, tego kryształka nie chwyciłam. Trochę słabo. O! Chodźmy tu raz jeszcze.
Dobra. Chciałam chwycić kryształ. To, co było dla mnie najistotniejsze. Jesteś stworem, czy ty już jesteś przyjacielem? Ja nie wiem. One raz mnie atakują, raz nie. A, tutaj możemy się do wszystkich przenieść. Jak na razie zrobiliśmy trzynaście. Wydaje mi się, że to są wszystkie, które były po drodze. O, tam jeszcze coś było ewentualnie. Naprawdę spore ilości hajsów tutaj zdobywamy. Okej. Już nie chciałabym spaść. Dobra, nie będę gonić za tym hajsem. Teraz chyba kolejne życie, jakie bym mogła kupić, chyba kosztowało z tego co pamiętam jakieś trzydzieści koła, więc to w ogóle taka abstrakcyjna kwota. A! <laughs> Nie wierzyć. Nie wierzę. Chyba naprawdę gra bardzo nie chce, żebym szła w tamtą stronę. Dobra, chodźmy zatem w tym kierunku. Mamy sklepik. O, ciekawa jestem, jakie są nowe stroje.
Ach, mój drogi przyjacielu, witaj! Dotarłeś aż tutaj. Jestem pod wrażeniem.
To znowu ty? Jakim cudem? Jak?
No, no, prawdziwy przedsiębiorca nie zdradza swoich sekretów.
Szpiegujesz mnie? Śledzisz, żeby wyciągnąć ode mnie całą moją kasę?
Ja? Skąd? Muszę po prostu dywersyfikować swoje lokaty kapitału w tych niepewnych czasach. Przedmioty kolekcjonerskie, fotografia mody i wata cukrowa dla turystów.
Tak, świetnie. To na pewno pomoże ocalić świat.
O, nadal mam to, co zawsze. Jeśli jesteś zainteresowany.
Dobra, pokaż, co tam masz, cwaniaczku. Mnie interesuje szafa, czy jest tu coś ciekawego. Mamy jakiś zimowy strój, mamy przebranie bałwanka, mamy przebranie klauna. I tu jeszcze będą jakieś dwa do odblokowania. No jak mam być szczera, ten mój kostium mi się w sumie najbardziej podoba, więc ja sobie przy nim zostanę. O, te życia już są za pięćset, więc spoko. To poprzednio jakoś one się do takiej kwoty potężnej trzydziestu tysięcy zwiększyły, że aż nie byłam w stanie ich kupić. I mamy trofkę za dwadzieścia żyć, ubezpieczenie zdrowotne. W sumie o to mi chodziło w tych życiach. Yy, zobaczmy, jak te... A nie, my stąd przyszliśmy, dobra. Yy, jak wyglądają te poziomy. Tutaj ewentualnie jest jakieś przejście. Ciekawe, czy w ogóle do jakiegokolwiek będę mogła wejść. Jest przejście, czy nie jest przejście?
Niby jest taka beczka do rozwalenia. Ej, czy to mnie dziobnęło? Kurde, myślałam, że mi życie odebrało. Ale nie, nie, nic tutaj się nie zadziało. Dobra, chodźmy dalej zobaczyć. czterdzieści cztery na czterdzieści trzy, czyli tutaj będziemy na pewno mogli sobie wejść. Ja idę zobaczyć dalej, jak tutaj wygląda ta mapa. Czyli tak, mamy jedno przejście na pewno. Jeden taki poziom będzie do ogarnięcia. Yy, tutaj chyba jakiś taki główny będzie. Zobaczmy może już od razu, jak jesteśmy. Tu z kolei potrzebnie, potrzebne są czterdzieści osiem run, wieczne komnaty. Spoko, czyli tutaj jeszcze trochę nam brakuje, ale to sobie ogarniemy w tym jednym poziomie po lewej stronie.
Hmm.
Jak to tutaj wygląda? O, mamy też zwój. Z tego co pamiętam, dostałam jakąś trofkę chyba za zwoje, czy za pokonanych przeciwników to może było. Bo jak widzę, zwoje dalej znajduję, więc... Kurczę, czekajcie, bo tam są kryształy, a ja nie pamiętam, jak to się robiło. A, trójkąt, ten, dobra. Trójkąt i kwadrat. Ej, w ogóle kryształy są nad tym, więc śmiesznie. Dobrze, że kasa do mnie wraca chociaż. To jest spoko opcja. Ej, kryształku. No jak mam go zdobyć? Śmiesznie. Dobra. Mapa wygląda co najmniej ciekawie, z tym, że jest chyba tylko jeden poziom do ogarnięcia tutaj i potem jest ta misja główna. Tak to przynajmniej się prezentuje. Ale dalej mnie tutaj korci, żeby tam przejść z tej strony. Sobie da... Kurde, widzicie? Znowu bym spadła. Sobie daruję ten diament, już go nie chwycę. Bo ja chcę tu przejść dalej po prostu. Ale do czegoś potrzebowałam tutaj właśnie. Te bumerangi. Tutaj musi gdzieś być... A, diament po prostu. Dobra. Żeby to móc przeskoczyć. <laughs> Okej. Spoko. No dobra, zatem niech i tak będzie, a tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!